Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowej rozgrywce, czyli w kolejnym odcinku przygód, no w tej chwili już Dorotki Rumak, jej duchowej mamy Klaudii Rumak oraz trzech sympatycznych koników, czyli Rumaków, Herbatnika, Arkadego i Peka. Słuchajcie, w świecie Simów jest niedziela w południe, zaczęła się już jesień. I no dzisiaj będziemy się starać. A o co się będziemy starać? Otóż e, Klaudia swego czasu miała znajomych znajomego, którego już nie ma, ale miała takiego bardzo dobrego znajomego. Ci Simy to w ogóle nie mają żadnych znajomych. Dobrze. Ma znajomego Klemensa. I dobrze, że Dorota go jeszcze ma w znajomych. I właśnie mieli Klemens z Klaudią, mieli w, za życia Klaudii przynajmniej, mieli taki, <laughs> nazwijmy, epizod, to znaczy poszli na jedną randkę. I tak sobie pomyślałem, że skoro i tak zaraz będziemy przechodzić do kolejnego etapu naszej rozgrywki, czyli do samodzielnego życia Doroty, bo jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a mam nadzieję, że pójdzie, to jest szansa, że w tym tygodniu simowym Dorotka przestanie chodzić do szkoły, bo jest szóstkową uczennicą, więc jest szansa na to, że szkoła jej podziękuje za dalszą współpracę. Szkoda, że w prawdziwym życiu tak nie ma. O, Szron Klemens w podskokach idzie. Dobrze, dobrze. Szron Klemens idzie w podskokach. Chyba jest troszkę złym Klemensem Szronem. Tak, jest zły, będzie rozwalał nam. Będzie nam rozwalał kosz na śmieci, ale nie bójmy się. Przyjazne powitanie, bo zdaje się, że po naszej śmierci się już nie widzieliśmy. Rozgniewany. Ojoj, to niedobrze. To oznaczałoby, że już minęło tyle czasu, że oni się nie pamiętają, co jest smutne, biorąc pod uwagę, a nie. Hello. Hello. Przechwalaj się ranczem. Nie. Eee, nie. Przyjazne. Pogawędka, popraw humor, bo jest rozgniewany. Musimy go... I dowcip z, z cyklu Puk Puk. W jakim ty jesteś w ogóle stanie emocjonalnym, Klaudio? Energii słabo, jak na ducha, oczywiście. Czy ktoś posprzątał wreszcie ten cieknący kran? Nie, oczywiście, że nikt. Bo przecież po co? Dobrze, Klaudia, zajmij się. Ty już jesteś rozbawiona, dobrze. Ten jest rozgniewany. Eee, wspominaj stare dobre czasy. Powinniście znaleźć jakiś wspólny język. Jakoś lepiej troszeczkę szło to za poprzednim razem. Ej, dlaczego mu spada?
Oj, oj. No cóż, to troszkę nie pykło. <laughs> Nie pykło tak, jak chciałem, żeby pykło, bo Klaudia była bardziej zmęczona niż cokolwiek innego. Świetnie, ale yy, ona pewnie... Aha, bo Klaudia praktycznie śpi tylko na kanapie. Znowu się coś zepsuło? Czy poza kranem coś się jeszcze zepsuło? Właśnie przed chwilą usłyszałem muzyczkę, że coś się zepsuło. Dobrze, to przez chwilę zignorujmy gości i całą resztę ferajny, bo się tłoczno zrobiło. Napraw to, bo mnie ten cieknący kran strasznie dżaźni i się zastanawiam, czy to czasem nie jest wina tego, że to u mnie w domu coś, w sensie w prawdziwym domu rzeczywiście nie cieknie. <clears throat> Więc niech to się będzie naprawi. Ale Klaudia już zna Klemensa. Czy Klemens wskoczył już Klaudii do znajomych? Tak, wskoczył e, Klaudii do znajomych, czyli będziemy go mogli częściej zapraszać. <clears throat> Będziemy go mogli częściej zapraszać. Dobrze, ty śpisz. Yy, ty może byś posprzątała. Co ty... Aha, ty naprawiasz kran. Ty naprawiasz kran. Jak skończysz naprawiać kran... Skończyłaś? Skończyłaś. Drugi poziom masterkowy. Brawo, wytrzyj jeszcze tą kałużę. Znaczy użyłbym odkurzacza, ale, ale nie. Gdzie ty jeszcze... Aha, bo tu się coś zepsuło. Kibel się zepsuł. Świetnie. Kto zepsuł kibel? I to dwa kible. Ja wiem, że duch w domu to mnóstwo rozrywki, ale bez przesady. Bo to duchy bardzo często psują, psują toalety i inne tego typu rzeczy. A mamy duchową mamusię. Więc to pewnie robota dla duchowej mamusi. Duchowa mamusiu, ty myślę, że już się świetnie wzdrzymałaś się. Eee, p, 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 romantyczne? Flirt? Opowiedz flirciarski dowcip. Jesteś rozbawiona, to może to troszeczkę da radę, troszeczkę poprawi mu nastrój. Ciekawe, czemu jest wściekły. I minusik. Oj, oj. Zdaje się, że za życia Klaudia była bardziej... Plotka? Plotku. Po prostu poplotkujmy. Przyjazny, może popraw nastrój albo coś takiego. Pogawędka. Popraw humor. O, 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 o. Schlebiaj. Przechwalaj się nie. Pogawędka. Eee, zapytaj zawód. Ej, nie przeszkadzaj mi! Kobieto, kim jesteś? Nie wiem, kim jesteś. Masz nie... Dziewczyna współlokatora. To już jest chyba siódma dziewczyna współlokatora.
Klaudia dowiedziała się, że Klemens pracuje jako papcio mróz w miejscu nazwie Daleka Północ. Tajemnicze i do tego dziwne. Gdzieś ty znowu polazła. Znowu będziesz szła drzemać. To jest najbardziej śpiący duch na świecie. Ten duch umarł ze starości, a nie z przemęczenia. To jest mój los. Ja będę duchem, który umarł ze z niewyspania. Ja albo ciotka, albo oboje. Będziemy straszyć w naszym mieście. Tak. Jak będziecie chcieli, jak będziecie chcieli odwiedzić miasto z duchami, to wiecie, gdzie trafić. Dobrze. Czy Klemens już sobie poszedł? Tak, Klemens już sobie poszedł. Syf z gilem na środku. No tak, całujcie się w środku śmieci. To jest, to jest, to jest to. To jest na pewno najbardziej romantyczny nastrój ever. Eee, dobra, ty naprawiasz. Wieczór się zbliża i ciebie chyba zaraz zobaczymy, jak ty masz z potrzebami. Ty potrzebujesz tylko towarzystwa, czyli ty w sumie możesz pogadać <laughs> z kimkolwiek przez chwilkę. Ty możesz pogadać z kimkolwiek przez chwilkę i yy, będziesz już miała na plusiczkach. Cię jeszcze tylko nakarmimy, wykąpiemy, wyśpimy i, i będziesz gotowa do pójścia do szkoły. Albo położymy cię wcześniej spać i zrobimy to wszystko rano, żebyś była na świeżo. Najlepsze jest to, że powtarzam sobie codziennie, że będę kładł się wcześniej, że, bo wtedy zdążę <laughs> zrobić więcej rzeczy przed wyjściem. Niestety życie nie funkcjonuje w ten sposób. Niestety. Dobrze, Klaudia, nie Klaudia, tylko Dorotka, co ty robisz? Ty rozmawiasz z koniem. Ty rozmawiasz z koniem w ramach y, towarzystwa. I to z Pekan, która z tego co kojarzę nie za bardzo cię lubi. Ale trudno, jesteś buntowniczą duszą, więc generalnie będą cię kochać, czy tego chcą, czy nie. Eee, dobrze, nadal rozmawiasz z koniem. Aha, teraz będziesz rozmawiać z Arkadem. I ktoś wydał właśnie trzydzieści trzy simoleony z mojego budżetu domowego. Na nie wiem co. Nie wiem za co. Aha. Co ty pichcisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Gotuj chimi. Nie wiem, co to jest chimi, ale robi się to na grillu. Co to jest chimi? Nie wiem, co to jest chimi. Wygląda jak taki hamburger. Taki hamburgerowato wygląda. Troszkę. No dobrze, ale przynajmniej mamy ładne, dobre, ugotowane jedzenie. Dobrze, zjedz to, jak już coś zrobiła. Weź porcję. Weź porcję. Dobra. Eee, jesteś zmęczona, ale to norma. Aha, wiem, dlaczego jesteś zmęczona. Bo generalnie ja chyba zablokowałem. Czy ktoś mógłby wreszcie naprawić tą toaletę, bo tracę simoleony na cieknącą wodę? Czemu jesteś nieszczęśliwa? Bo jest brudno. A jest brudno, bo są śmieci.
Ech, dobra, podnieś. Podnieś, zanim pójdziesz spać, podnieś. Eee, no, podnoś, podnoś. Dobra, teraz to do śmieci i to do śmieci. Dobrze, śmieci do śmieci. Śmieci się niestety same nie wyniosły. Idź spać, bo jesteś zmęczona. Teraz tak, muszę odblokować drzwi. Wstęp dla domowników. <clears throat> I Klaudia, trudno, będziesz spała z córką. Śpi. Śpi, bo na samych drzemkach długo nie pociągniesz. Śpi, bo na samych drzemkach długo nie pociągniesz, więc to, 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 to nie wchodzi w grę. Dobra, panie się idą położyć. Panie się położyły. Słodko. <clears throat> No dobra, a my wracamy za chwil kilka. No dobrze, jesteśmy z powrotem. Dorotka się już wyekspediowała do szkoły. Jezus Maria, co tu się stało? Jeżu Kolczasty. Podejdź tutaj. Kto to zrobił? Czemu to zrobił? Skąd się to wzięło? Dobrze, ogarnijmy tu trochę. Podlej to wszystko, bo zaczęło żółknąć. To, do, to tu. Nawozik się przyda. Gdzieś tu był kosz na śmieci taki większy. Ja nie wiem, to spalił, ale może lepiej nie robić tego w środku szklarni. Dobra, podlej tutaj wszystko. Chwastami się nie przejmujcie, chwasty tu po prostu będą, bo chwasty są zbugowane i po prostu ten typ tak ma. Odchwaszczaj teren. Nie odchwaszczaj teren, nie, bo znowu cię zablokuję. Któreś jest zarobaczone. Nad którym to robacz, robactwo rośnie? Więcej opcji? Pobierz sadzonkę. Opryskaj obszar przeciwko owadom. Dobra, jak się mają moje roślinki? No, kwiat śmierci niedługo umrze. Tak na marginesie. Jeden jest całkiem, całkiem, a drugi jest taki troszku... No, troszku tak mu niewiele brakuje do tego, żeby zszedł z tego pięknego świata. Jak to dobrze, że nie ma duchowych kwiatów. Bo to już by było, byłyby duchowe simy, duchowe kwiaty, bo powinny jeszcze być ekto, ektoplazmatyczne owoce i ektoplazmatyczne warzywa, które mogą jeść tylko duchy. Zbierz cały plon. Pozbieraj, bo ty będzie... Zbieraj, zbieraj, będziesz miała czym karmić yy, koniki swoje. Co to jest za roślinka? Szczepiona roślina, kwiat śmierci i granat, orchidea, kwiat śmierci i granat. Aha, dobra. To jest mój stan przejściowy, jak próbowałem wyhodować kwiat, kwiat śmierci. Świetnie, dobra, tu wszystko zebraliśmy. Dobrze, teraz tak. Klemensie Szronie.
Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Pani jest w miarę pogodna, co tu ją boli? Nic mnie nie trzyma. Styl życia szczęśliwej singielki kolidujący z cechą. No cóż, tak może być. Klemens Szron zaraz tu będzie, dobra. Jak na złość, słuchajcie, jak Klaudia, jak do tej pory graliśmy, to Klemens Szron przychodził do nas codziennie sam z siebie. A teraz Klemens, doprosić się Klemensa Szrona o wizytę to jest... O proszę, pan Klemens Szron w takim letnim wdzianku. E, przyjazne. Mm, p, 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 pogawędka. Popraw, bo nie wiem w jakim jest humorze, to mu je poprawiam. Nie, nie rozumiem, nie porozmawiamy. A porozmawiamy o obawach. Dlaczego nie? Cześć. Flirciarski. Super. Super, to już mi się podoba. To już mi się podoba. Dobrze. Więcej opcji. Przyjazne, romantyczne, flirciarskie. Mm, gadka na podryw. Jest flirciarski, więc może to przyjmie. Więcej opcji. Romantyczne. Flirt. Flirtuj. Dobra, udało się. No, no, no. Zwłaszcza, że ty też potrafisz być flirciarska i to częściej niż rzadziej. Więc, więc wejdź, wejrzyj w swoją, nie chciałem powiedzieć duchową, duchową siebie, bo już jesteś duchem. Więc po prostu jesteś dość przezroczysta, jeśli o to chodzi. Odważna gadka na podryw, bo jesteś pewna siebie. Dlaczego? A, bo triumf nad obawami. Dobra, dobra. Dobrze. Flirt. Yy, pochwal wygląd. Pochwal wygląd. Yy, yy, czułość? Nie, jeszcze nie czułość. Intymność? Nie, jeszcze nie. Romantyczne. A, ty jesteś wręcz róża. Dobra. Nie wiem skąd wytrzaśniesz różę. To będzie duchowa róża. Nie, prawdziwa róża. Prawdziwa róża. Dobrze. Dobrze, dobrze. Trzymaj za ręce. Spróbuj pocałować pod ją. No, babcio Mróz może to podejść do tego inaczej. Poszli pocałunek. Pierwszy pocałunek. Przecież wyście się już całowali. Skasowało, bo umarła? Przecież podobno takie rzeczy się pamięta do końca życia. No dobra. No dobra. O, Klemens i Klaudia całują się po raz pierwszy. Cudownie. Do twojej skrzynki właśnie... Ile? Dobra, nieważne, nie teraz. Nie teraz, nie teraz, nie obchodzą mnie moje rachunki. Eee, a w sumie, tylko że dajmy Państwu trochę prywatności. Zobaczymy, co robią konie. No co? To jest kanał friendly. Nie mogę pokazywać takich rzeczy. Poza tym Klemens się zawsze może nie zgodzić. Zgodził się? Zgodził się.
Klaudia dowiedziała się, jakie zainteresowania Klemens ma w sprawie... E? To znaczy jakie? W sensie, że nie? A nie. Jedno i drugie. Okej. To mu nie przeszkadza. Okej. Aha, dobra, bo już, bo dobra, łóżko jest zablokowane, bo tylko dla do, pokój jest tylko dla domowników. Eee, mm, dobra. Eee, poproszę o zostanie chłopakiem. Poproszę o zostanie chłopakiem. To jest bardzo taka, taki romans na szybko. No, no. O, Klemens właśnie został chłopakiem Simki o imieniu Klaudia. Wszyscy się cieszą. Miłość rośnie wokół nas. Hmm. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Proszę państwa, proszę państwa, tu są dzieci. Ten koń jest nieletni. Eee, rozmawiają o małżeństwie? Co ty na to, Klemens? O mamo. Klemens się zgadza. Chyba. Nie wiem. Nie, woleliśmy się zająć koniem. Dobrze. Dobrze, to cudownie, to dobrze wiedzieć. No, po prostu. Eee, okej, dobrze, czyli to był naprawdę romans w trybie ekspresowym, ponieważ oni są na etapie... Senior Babcia Mróz, otwórz profil Ewy. Oni są na etapie zakochani. Para ciekawskich, ciekawych sobie siebie serc, to będzie piękny romans. I chłopak. Tak, w tym wieku. No, jesień życia. W niektórych przypadkach to nawet późna zima życia, ale, ale zawsze. Dobrze. No dobrze, czyli jesteśmy na dobrej drodze, żeby Klemens wprowadził się jako nasz stały partner dla duchowej Klaudii. Okej, dobra, przyspieszmy to trochę, żeby minęła godzina szesnasta. szesnasta, ona jest w szkole do szesnastej? Do kiedy, do której ty jesteś w szkole, dziewczyna? Do piętnastej, czyli jeszcze godzinka. Czyli jeszcze godzinka. Dobra. Co robi twoja matula? Matula zajmuje się kuńmi. Naprawdę muszę już iść. Idź, idź, papa, buziaczki. E, dobra, teraz tak na dobrą sprawę muszę jakoś pomyśleć, jak wywalić tego współlokatora.
Bo jak teraz mamy, będziemy mieli Klemensa, no to współlokator nam już jest zbędny, bym powiedział, albo nawet bym powiedział, że zawadza. Chociaż z drugiej strony, jeżeli Dorota się już wyprowadzi, to będą mieli wolne... Dobra, jakoś to ogarniemy. Najpierw ślub. Pytanie gdzie? No. Dorota wróciła ze szkoły, jest jedna z najlepszych uczennic liceum. Dorota wróciła ze szkolnym projektem. Okej, czyli co, zaliczone, niezaliczone? Musisz ty jeszcze chodzić do tej szkoły, czy nie? Czy znowu mnie trafił bug? Bagle bug? No bo praca domowa nie za... no, jest na plusiczku, a już chyba lepiej być nie może. Chyba że to bagle bug znowu. Jej. Nasz szkolny projekt. Dobra, zróbmy ten szkolny projekt. Co ty tym razem wylosowałaś? Szkolny projekt robotyka, szkolny... Dwa projekty robotyka? Aha, bo to jest jakieś stare. Ciśnienie powietrza dzięki ciśnieniu technice rakietowej. W czym ty jesteś w ogóle dobra? We wszystkim po, po troszku. Kultura salwadoryjska, granie, śpiewanie, majsterkowanie. Dobra. Granie, śpiewanie, maj... E, moja twarz wygląda okropnie. Nie no, bez przesady. Jesteś dokładną kopią swojej matki. No, jeżeli twoja twarz wygląda okropnie, to co o niej powiesz? A dobra, jest duchem. Eee... B, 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 B. Spróbuj nałożyć lekki makijaż. Whatever. To jest loteria i to potrójna loteria. Mm, dobra, robotyka. Tylko się wysikaj. Później się zajmij robotyką, później najpierw się wysikaj. Jesteś tak pewna siebie, że na pewno ci się... Wystrój wzmagający skupienie. Skąd? Gdzie? Co? W którym miejscu zniknęło? Dobra. Mamunia w ogrodzie, to znaczy w szklarni. I stoi. I się zastanawia nad sensem istnienia. Dobra. Eee, porozmawiaj z simami po spełnieniu pragnień. Jakie ty masz pragnienia? Słuchaj popu dla nastolatków. Duch, który zmarł ze starości, będzie słuchał popu dla nastolatków. Seems legit. Eee, gdzieś tu było radyjko. Tu jest. Eee, opętaj. Nie, włącz. Słuchaj. Jazz, pop, hip-hop, muzyka barokowa, latynoski pop, klasyczna, więcej opcji. Mm, b, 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 piosenki autorskie, pop dla nastolatków. Idź tam, idź słuchaj muzyki przez parę chwil, później pogadaj z kimkolwiek i pozbędziemy się twojego, twojego długiego lęku. Dobra. Czy ona się uczy gotować? Tak, ona się uczy gotowania. I dobrze. Grzeczna dziewczynka. Nie powinien... Aha, jeszcze musimy odrobić pracę domową.
Dobra, przeszkodź jej i pogadaj o... Poproś o pomoc w wykazaniu obowiązkach. W jakiej to jest kategorii? Rozmawiaj o obawach. Chyba w przyjaznych. Powinno się wyświetlać. Podziel się przyjaznym. Chyba że z dziećmi własnymi nie można. Ajajajajaj. Dobra. E, to co? Aha, praca domowa. Ty. Odrabiaj lekcję, później zajmiesz się projektem, a później zobaczymy, czy będę w stanie... Łe, na zielono jesteś. W ogóle Dorota jest dziwnym simem, bo ona ma mnóstwo rzeczy na zielono. Rzadko mi się kiedy zdarza doprowadzić ją do takiego czerwonego, czerwonego. Ma dużo na plusiczkach. Może ze względu na jakieś cechy, które ma, albo po prostu jest szczęśliwym simem. I tyle. Aha, wysoka samoocena, dobra. Okej. Ty się uczysz, ty się bawisz przy popie dla nastolatków. Co ty chcesz zrobić? Przyrządź wspaniały posiłek. Dobrze, to się da załatwić, bo akurat będziesz robiła sobie kolację. Eee, tak, no dobra. Okej. A co ja zrobiłem z tym projektem robotycznym? Czy z rakietą tu jest? Dobra. Czy ty jesteś na tyle wykończona? Tak, już jesteś wykończona na tyle, że nie zrobisz tego projektu. Ale może jakby zaprząść ducha, żeby w nocy to zrobił, to jest szansa, że będziemy mieli ten projekt dobrze zrobiony i będziemy mieli jeszcze wyższą ocenę. Jest to trochę oszustwo, ale jak można, to można. Mm, dobra, to my prawdopodobnie wrócimy w następnym streamowym dniu. No dobrze, mamy już następny dzionek. Dorotka jest spięta, bo wszystko jest trochę brudne, bo wychodziła z domu, jak był syf z gilem. A Klaudia w międzyczasie powinna zaprosić. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiła. Aha, bo, bo to nie Klaudia. Klaudia zaprosi ponownie. Aha, bo poszła jeść. Dobrze, bo duchy muszą jeść, bo przecież to jest normalne, że duchy muszą jeść. Tak, jej, cudownie. Dobra. Zaprosiła Klemensa Szrona. Mam nadzieję, że zaprosiła Klemensa. Nie zaprosiła? Zaprosiła. Klemens, nie bądź wisiem. Przyjdź, przyjdź, przyszedłeś. Cześć, Klemens. Eee, a w sumie... Masz dwadzieścia cztery. Aha, zapomniałem zapłacić rachunki. Cudownie. Dobrze, że mam pieniądz na to. Tak. No nie sikaj mi teraz. Nie masz czasu na sikanie.
Nie masz czasu na sikanie. Masz być... Dlaczego nie mogę się oświadczyć? Za mało się przyjaźnisz. Czułość? Intymność? Pocałuj. Aha, bo oni są sobie zakochani, ale się w ogóle nie przyjaźnią. Mój Boże, jakby jedno z drugim miało cokolwiek wspólnego. Aha, sikanie wygrało. Dobra. Czyli sikanie wygrało. Cudownie. Dobra, nie zachwycaj się tym, jak pięknie posprzątałaś, tylko się wysikaj. Sikłaś? Sikłaś. Świetnie. Bo ci Klemens zaraz ucieknie. Czułość. Ej, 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 chłopie, co ty robisz? Przepraszam ciebie, ty masz dziesięć dziewczyn, zostaw mojego chłopaka. Nie, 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 nie. Przepraszam, nie wyrażam zgody. Nie wyrażam zgody na takie rzeczy. Popatrzymy sobie chmurki. Mm. Przyjazne, pogawędka. Eee, zapytanie, jak minął dzień. Przyjazne. Więcej opcji. Zainteresowania? Nie. Przyjazne, przyjazne. Komplementy. Pochwal strój, schlebiaj. Czy, czy, czy plotka? Poplotkujmy. Zakochani. No. Nie rośnie im. Dlaczego im nie rośnie? No to bardziej zakochani niż cokolwiek innego. Demet. No dobrze, ale jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby nasza cudowna rodzinka się powiększyła troszkę. Hmm, pada deszczyk. Duch Klaudii sprząta. Zaraz się odflirciarzy. No, dziesięć minut. dziesięć minut. No. Moment. Kurczę. Nie, nie będę szedł na randkę. Kurczę. No i fantastycznie. Fantastycznie.
A, no nic, to trzeba będzie spróbować na następny dzień. Fantastycznie, no po prostu cudownie. E, jakby się ktoś nie zorientował, co się stało, dyrektor szkoły zadzwonił w tym samym czasie, co Klemens do nas zadzwonił, że chce z nami pójść na randkę. A ponieważ Simy nie są grą, która wytrzymuje dwa powiadomienia tego typu naraz, to jedno skasowała, a drugie przeszło. Aha, no nic. Dobrze, to przynajmniej wiem, że jest szansa, że może następny dzień się uda. No cóż, na dzisiaj myślę, że to będzie wszystko. W następnym odcinku myślę, że już na pewno Dorotkę przeprowadzimy do nowego mieszkania. Do nowego mieszkania i myślę, że też w następnym odcinku pohajtamy Klemensa z Klaudią. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które razem z ciotką stawiamy na kanale. Ze, z mojej i ciotki strony życzymy Wam spokojnych świąt i słyszymy się przy najbliższej nadarzającej się okazji. Trzymajcie się ciepło i pa pa!